Broń palna bywa jak soczewka, w której skupiają się historia, technika, język i emocje. Jeden kojarzy się z filmową akcją i popkulturą, innym z odpowiedzialnością i przepisami. Prawda, jak to zwykle bywa, leży pośrodku. To narzędzie stworzone przez ludzi, które ma swoje ograniczenia i swoje reguły. Dziś proponuję wersję espresso, dwadzieścia krótkich faktów i ciekawostek. Żadnych instrukcji, zero porad jak, tylko wiedza, kontekst i demitologizacja. Będą tu zarówno początki z prochem czarnym, jak i współczesna elektronika celownicza. Trochę fizyki, garść historii, odrobina kultury i parę uśmiechów nad mitami kina. Zaczynamy od spraw oczywistych, a kończymy na tych, które zwykle wymykają się uwadze. Gotowy? To ładujmy wiedzę! jeden. Proch czarny i chińskie fajerwerki. Zaczęło się od mieszanki, która pierwotnie miała robić efekt wow na niebie. Dopiero później ktoś wpadł na pomysł, by energię gazów zamknąć w lufie i popchnąć pocisk dalej niż z łuku. Proch czarny wynaleziono w dziewiątym wieku w Chinach. dwa. Ręczne armaty i pierwsze zamki. Prymitywne hand cannons przypominały metalowe rurki. Lont, iskra, huk i rewolucja w taktyce. Potem przyszły zamki kołowe i skałkowe, skracając czas reakcji i poprawiając niezawodność. trzy. Gwint w lufie, mały rowek, wielka różnica. Rowki nadają pociskowi stabilizujący obrót. Efekt? Mniej tańczenia w powietrzu, bardziej powtarzalna trajektoria i odczuwalny skok celności względem luf gładkich. Pierwsze wzmianki o lufach gwintowanych pojawiają się w piętnastym wieku. Wynalazek nie został jednak spopularyzowany, a formą dominującą przez następne stulecia pozostawała broń gładkolufowa. cztery. Odrzut to Newton, nie kaprys. Gazy pchają pocisk do przodu, broń pcha strzelca do tyłu. Odrzut jest nieunikniony, a technika chwytu i postawa to sztuka współpracy z fizyką, nie jej pokonania. Piąte. Rewolwer a pistolet. Podobne, a jednak inne. Rewolwer karmi się z bębna z komorami, pistolet z magazynka i komory lufy. Pierwszy słynie z prostoty, drugi z pojemności i szybkości przeładowania. sześć. Karabin, karabinek, strzelba. Karabiny to gwintowane. Długopisy precyzji, karabinki są krótsze i lżejsze. Strzelby, gładkolufowe, strzelają śrutem albo slugiem. Trzy rodziny. Trzy filozofie dystansu. siedem.
Kaliber. Milimetry kontra ułamki cala. Europejskie dziewięć na dziewiętnaście milimetrów i anglosaskie czterdzieści pięć to dwa języki tej samej idei. Średnicy pocisku lufy. Nazwy bywają historyczne, więc matematyka nie zawsze jest idealnie intuicyjna. osiem. Energia. Prędkość rządzi. Energia kinetyczna rośnie z kwadratem prędkości. Dlatego lekki, szybki pocisk może robić robotę inaczej niż cięższy, wolniejszy. Konstrukcja pocisku zmienia grę jeszcze bardziej. dziewięć. Tłumik nie tworzy szeptu. Urządzenie wylotowe redukuje huk i błysk, ale muzyka strzału nie znika, zwłaszcza przy prędkościach naddźwiękowych. Hollywood uwielbia fikcję, fizyka mniej. dziesięć. Samopowtarzalna to nie automatyczna. Broń samopowtarzalna przeładowuje się sama, ale strzela jednym strzałem na jedno naciśnięcie spustu. Automatyczna – przytrzymasz spust, a kolejne naboje idą jeden po drugim. W grach wideo i filmach granice często się zacierają. W praktyce różnica jest zasadnicza, a regulacje prawne bardzo konkretne i surowe w wielu krajach. jedenaście. Cztery zasady bezpieczeństwa. Fundament. Traktuj każdą broń jak naładowaną. Nie kieruj lufy w nic, czego nie chcesz zniszczyć. Palec poza spustem, dopóki nie celujesz. Bądź pewien celu i tego, co za nim. Proste i skuteczne. dwanaście. Balistyka ma trzy akty. Wewnętrzna, co dzieje się w komorze i lufie po naciśnięciu spustu. Zewnętrzna, jak pocisk leci przez powietrze, jak działa grawitacja i wiatr. Końcowa, co dzieje się po spotkaniu z celem. Każdy z tych etapów rządzi się własnymi prawami i ma swoje specjalistyczne narzędzia i modele. To nie tylko hobby, ale i nauka z pełnym bagażem równań. trzynaście. Nabój to mini-rakieta złożona z kilku elementów. Spłonka inicjuje zapłon, proch generuje gazy, łuska trzyma to w ryzach, pocisk wykonuje zadanie. Różne konstrukcje pocisków dają różne efekty po trafieniu. Eee, czternaście. Strzelba śrutowa. Nie miotła, tylko precyzyjne narzędzie na krótkim dystansie. Śrut po wystrzale rozprasza się, ale wcale nie tworzy idealnej chmury. Rozrzut zależy od długości lufy, rodzaju amunicji, tak zwanej czoków i dystansu. Dlatego strzelectwo sportowe trap i skeet to sztuka wyczucia czasu i prowadzenia celu. piętnaście. Niezawodność nie znosi brudu. Opowieści o niezniszczalnej broni brzmią dumnie, ale fizyka i mechanika są bezlitosne. Piasek, błoto, brak smarowania, ekstremalne temperatury – to wszystko testuje sprężyny, tolerancję i materiały. Nawet najlepszy mechanizm w końcu się obrazi, jeśli o niego nie dbasz. szesnaście. Celowniki. Żelazo, szkło i elektronika.
Muszka i szczerbinka są niezawodne i uczą podstaw. Lunety zwiększają precyzję na dystansie, a kolimatory przyspieszają zgrywanie przyrządów na krótki. siedemnaście. Sport zamiast mitu. Biatlon, trap i pse, dyscypliny, w których liczą się procedury, technika i powtarzalność, filmowe strzały z biodra w biegu. Zostawmy reżyserom. osiemnaście. Karabinek szturmowy. Kompromis epoki, termin zwykle wiąże się z bronią długą, amunicji pośredniej i możliwości ognia ciągłego w wersji wojskowej. Historycznie wskazuje się konstrukcję z połowy dwudziestego wieku jako protoplastów tej klasy. Najważniejsze jest jednak zrozumienie idei. Kompromis między lekkim poręcznym karabinkiem a skutecznym zasięgiem i kontrolowalnym odrzutem, potrzeby żołnierza piechoty zmieniły projektowanie broni na dekady. dziewiętnaście. Druk trzy D, nagłówki kontra praktyka. Nagłówki krzyczą, ale rzeczywistość jest spokojniejsza. Materiały i tolerancje to spore wyzwanie, a przepisy prawne w wielu miejscach są bardzo restrykcyjne. W dodatku bezpieczeństwo użytkownika i osób postronnych to bariera, której nie przeskoczy ani moda, ani ciekawość. To nie jest zabawka, ani poligon do eksperymentów i niech tak pozostanie. dwadzieścia. Kultura i mity. Kino robi show, fizyka robi resztę. Nieskończone magazynki? Prawdopodobnie tylko w scenariuszu. Ciche jak szept strzały. Patrz punkt o tłumikach. Zawsze trafia w biegu z biodra? Cóż, w prawdziwym strzelectwie królują trening, postawa, oddech, praca na spuście i kontrola. I jeszcze jedno. W kulturze pop każdy nabój to rekwizyt w świecie realnym. Każda decyzja ma ciężar, dlatego mądrze jest oddzielać rozrywkę od rzeczywistości. Broń palna to fascynująca mieszanka inżynierii, historii i dyscypliny. Od pierwszych ładunków prochu po współczesne materiały i optykę to opowieść o tym, jak człowiek ujarzmia energię w krótkim impulsie czasu. Ale obok techniki stoi etyka. To narzędzie, które wymaga rozsądku, procedur i pokory. Lubię powtarzać, że najważniejszym bezpiecznikiem jest człowiek, bo najlepsze konstrukcje i najgrubsze normy nic nie znaczą, jeśli zawiedzie zdrowy rozsądek. Jeśli zostaniesz z jedną myślą po tych dwudziestu punktach, niech to będzie ta: ciekawość jest dobra, byle szła w parze z odpowiedzialnością. A jak mawiał pewien mądry starożytny, moc bez mądrości rani posiadacza. W przypadku broni palnej to szczególnie aktualne. Jeśli masz ochotę na kolejne zestawienia, dwadzieścia faktów o, daj znać, świat pełen jest tematów, które warto oswoić. Zasubskrybuj, zanim mój mikrofon znów spróbuje odrzutu, a jeśli klikniesz dislike, uznam, że to była krótka seria próbna. Na sucho.